Okazje handlowe na rynkach do dolara oraz do skorelowanych rynków takich jak euro. O tym opowiem w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne i przekazuję Wam tylko swoje własne opinie. Także pierwszy rynek to jest funt do dolara. Mamy tutaj zanegowanie struktury, zanegowanie tej korekty, która tutaj trwała od siedemnastego lipca, tak? Tutaj się poruszaliśmy w takim ruchu strukturalnym i tutaj ten kluczowy wierzchołek, który zachowywał trend spadkowy, został wybity. To jest ten wierzchołek z drugiego sierpnia. Mamy wybicie, mamy też retest strefy popytowej oraz mamy wybicie strefy podażowej, strefy prospadkowej, tak? Czyli tutaj wszystkie przesłanki jakby mówią nam o wzrostach. Pierwszy cel dla tych wzrostów, no to tutaj okolice tutaj tego oporu szczytowego i to będzie cena jeden przecinek dwadzieścia dziewięć i sześćset osiemdziesiąt trzy dolara. No i jeżeli ten przedział cenowy pokonamy, no to możemy targetować szczyt tej korekty, czyli tutaj szczyt z siedemnastego lipca. Ja tutaj będę szukał dołączenia bardzo szybkiego po korekcie, ze względu na to, że uważam, że ten dołek jest, jest już broniony. Jeżeli zejdziemy na niższe interwały, to ta korekta już zretestowała strefę popytową, która była tu aktywna. Także ten dołek z piętnastego sierpnia według mnie będzie broniony i powinniśmy tutaj szukać okazji prowzrostowych. Ja takich okazji będę szukał już po reteście do ceny tutaj jeden przecinek dwadzieścia osiem i siedemset dwanaście dolara. Na rynkach skorelowanych do funta i do dolara również widzimy okazję. Tutaj przykład euro do dolara kanadyjskiego i tutaj na grupie też dużo osób siedzi w pozycji i uważamy, że rynek będzie po prostu rosnąć. Na ten moment mam tutaj zostawione pięćdziesiąt procent wolumenu, ale nadal uważam, że przewaga wzrostowa tutaj istnieje i nadal mamy szansę na to, że te minimum z ósmego sierpnia się zachowa i że będziemy podążać tutaj w kierunku maksimum z piątego sierpnia, czyli przewidujemy tutaj taki ruch do góry. No i tutaj taki trade już bardzo prosty, też go pokazuję tutaj, pokazuję ten trade tutaj na YouTubie, ponieważ jesteśmy bardzo blisko ceny wejścia, także jeżeli ktoś chce, to może się jeszcze dołączyć. I tutaj bardzo prosty trade strukturalny, czyli mam tutaj na żółto zaznaczoną strukturę tego rynku. Ten dołek nie powinien zostać wybity, jeżeli jest dołkiem respektowanym przez cenę, przez trend, dołek z pierwszego sierpnia. No jeżeli tak się stanie, to trend wzrostowy powinien dać nam tutaj wyższe ceny, coraz to wyższe szczyty i wyższe dołki. Także bardzo prosta transakcja i też rynek tak samo dolarowy, ale tutaj do złotówki. Dla nas dobrze, złotówka się umacnia i my też tutaj tradingowo na tym zarabiamy. Mieliśmy informację na grupie dwunastego sierpnia, żeby wejść w taką transakcję.
I jak na razie trade spełnił swoje tak naprawdę no, największe wyzwanie, największy target, czyli pokonanie dołka z dwudziestego ósmego grudnia. Tutaj cena nie retestowała tej ceny od ponad ośmiuset dni, także jest to na pewno udany trade. No jeżeli nie chcecie przegapiać też takich okazji handlowych, no to zapraszamy do grupy Gambit Tradera. Tam takie analizy pojawiają się codziennie.